Ona jest warta twojego czasu? Czy ona jest warta ciebie? W związku z tym nie będę z tobą jeździć do mamusi. Wszystkie te żarty o teściowych powstały z jakiegoś powodu.
Start choosing. Start choosing.
Hej kochani, dzień dobry, witajcie w moim samochodzie. Mam kawę i dużą, mam nadzieję, dawkę wiedzy i motywacji dla Was. Porozmawiamy dzisiaj o trudnych relacjach z teściowymi, o toksycznych teściowych, o tym, jak sobie z nimi radzić, o tym, dlaczego one takie są. I ten temat poruszam ze względu na Was, bo pytałam Was wczoraj na Insta, o czym chcecie, abym z Wami pogadała. I bardzo dużo dziewczyn pisało, że ma problem z teściowymi. I jak ostatnio robiłam live'a na Insta, nie wiem, czy pamiętacie osoby, które były, to też ten temat w pewnym momencie niesamowicie zdominował nasze spotkanie. I widzę, że to jest bardzo duży problem wśród kobiet. Nie wiem, czy akurat moich widzek, czy ogólnie kobiet w Polsce, ale wszystkie te żarty o teściowych powstały z jakiegoś powodu. Więc słuchajcie, zacznijmy od czegoś, co chciałabym Wam uświadomić, co myślę, że może Wam pomóc w zmienieniu podejścia, w takiej zmianie podejścia właśnie do tych osób. I wiedzę, którą Wam przekazuję, tak naprawdę możecie ją przekuć na różne sytuacje i relacje życiowe, nie tylko te z teściowymi, ale ogólnie z toksycznymi ludźmi. Zacznijmy, słuchajcie, od tego. Co jest udowodnione naukowo i co popiera też psychologia pozytywna i o czym wiedzą ludzie świadomi, że osoba, która jest negatywna, która jest toksyczna, która kręci, manipuluje i wysyła z siebie dużo złej energii, sama ze sobą jest bardzo nieszczęśliwa. Bo czy człowiek, który jest spełniony, czy osoba, która jest szczęśliwa, życzy źle innym? No nie, bo gdyby tak było, to sama do siebie też by przyciągała same negatywne rzeczy. Tak to działa i tak jak mówię, to jest udowodnione i to też pokazuje wiele lat mojego życia, obserwacji różnych relacji, czy tkwienia w przeróżnych właśnie relacjach międzyludzkich, że człowiek, który sam siebie nie lubi, który jest nieszczęśliwy, będzie chciał tym nieszczęściem zarażać innych. Ludzie szczęśliwi zarażają pozytywną energią. I kiedy sobie to uświadomimy, to będziemy mogli spojrzeć na taką toksyczną teściową z pewnego rodzaju politowaniem, jako na osobę, której może dawno nikt nie przytulił, która z jakiegoś powodu jest nieszczęśliwa, która może przeżyła w swoim życiu coś, co sprawia, że jest tak negatywnie nastawiona do ciebie, czyli kobiety swojego ukochanego syneczka. To jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że wiele kobiet posiada, dorosłych kobiet, taką trudną i trochę chorą relację ze swoim dzieckiem i to Nie tylko synem, ale akurat teraz rozmawiamy w kontekście teściowych, czyli ze swoim ukochanym syneczkiem. I te kobiety uważają, że żadna inna kobieta nie zasługuje na ich synów, że tylko ona jako matka może temu synowi dać to, co najlepsze. I okej, na pewno tak jest przez wiele lat, ale te kobiety nie uświadamiają sobie nigdy chyba w swoim życiu tego, że kiedy ten syn dorośnie, to wyfrunie z tego gniazda w objęcia prawdopodobnie innej kobiety albo mężczyzny. I to ta osoba staje się w tym momencie odpowiedzialna za jej szczęście, a mama powinna odejść w cień i być dumna z tego, że stworzyła osobę, wychowała ją w taki sposób, aby ona mogła stworzyć szczęśliwą relację, że przekazała jej całą wiedzę i dzięki której ona może właśnie stworzyć fajny związek. Ale właśnie toksyczna teściowa tego nie widzi, toksyczna teściowa myśli, że ona jest najlepsza we wszystkim i żadna inna osoba jej nie dorówna i synusiowi nie da tego, co ona. I zobaczcie, dlaczego tak jest. Często takie kobiety nie mają w życiu żadnej radości poza tą płynącą z wychowania właśnie tego syneczka. I kiedy ten syneczek wyfruwa z gniazda, ona zostaje z niczym. Nie ma żadnej pasji, nie ma żadnych takich mocnych relacji, czy ze swoim partnerem, czy z innymi ludźmi. I dlatego tego syna tak jest uwieszona. I to jest chore i toksyczne. I teraz przejdźmy do kolejnego etapu, jakim jest egzekwowanie od swojego partnera tego, aby ta relacja między nim a mamą była zdrowa. I absolutnie nie chodzi mi o to, jestem przeciwnikiem tego, aby zmuszać kogokolwiek do czegokolwiek, żeby stawiać jakieś ultimatum, które jest niczym niepoparte, na zasadzie matka albo ja. Nie o to chodzi. Chodzi o to, abyśmy my, jako te powiedzmy mądrzejsze połówki, mam nadzieję, że nikogo nie obrażę, ale żebyśmy my z perspektywy osoby trzeciej, z pewnym dystansem, obserwując właśnie taką chorą relację matki z syneczkiem, wybaczcie, że używam tego określenia syneczek zamiast syn, ale mi to po prostu idealnie tutaj pasuje, bo te kobiety próbują właśnie z dorosłych facetów zrobić takiego syneczka, żeby uzmysłowić temu mężczyźnie, że to jest trochę chore, że to jest toksyczne i pokazać mu na przykładzie wydarzeń, które już miały miejsce, że to było chore, że to było złe, że ta chora relacja matki, ta chora miłość toksyczna, ten bluszcz, który ona mentalnie na tego syna wysłała, zaszkodził naszemu związkowi. I w momencie, w którym mężczyzna, który jest zakochany w swojej partnerce, zaczyna to zauważać, sam będzie wiedział, co ma robić. Sam będzie wiedział, żeby asertywnie tą mamę trochę od siebie odsunąć, ale nie chodzi o to, żeby całkowicie z nią zrywał kontakt, chociaż różnie bywa w relacjach, o tym pogadamy później, Ale żeby wyznaczył jej jasne granice, żeby cały czas dążył do rozmowy z nią i mówił jej: mamo, tak już nie będzie, to musisz pamiętać, że wyszedłem z tego domu, że mam teraz swoją ukochaną kobietę i to ona z nią buduje swoją przyszłość, to ona decyduje na przykład o tym, jakie będziemy mieli kafle w łazience. Mamo, poradź mi, ale twoja rada nie jest dla mnie wyznacznikiem i to nie jest powiedziane, że tak będzie, bo zbieram rady od innych osób, które są dla mnie ważne. Chodzi o to, aby ta mama cały czas czuła się ważna w życiu takiego syna, ale żeby nie wchodziła z butami za bardzo w jego życie. Żeby tak długo z nią rozmawiać i tak długo uzmysławiać jej to, że ten syneczek nie jest już dwulatkiem w pieluszce całkowicie od niej zależnym, tylko niezależnym dorosłym mężczyzną, aż ona to zrozumie. No właśnie, a co zrobić, jak ona tego nie zrozumie, albo co zrobić, jak taki partner nie potrafi gadać z tą matką? Uważam, że wtedy, kiedy nie ma rozmowy, kiedy nie ma takiego rozwiązania, powiedzmy sobie na poziomie, czyli właśnie egzekwowania swoich praw, pokazania swojej asertywności, wtedy my jako partnerki takich mężczyzn uważam, że możemy postawić takie delikatne ultimatum, ale nie na zasadzie zerwij z nią kontakt, bo tego nikt z nas nie ma prawa robić, tylko na zasadzie: słuchaj, twoja mama moim zdaniem źle mnie traktuje, nie mogę patrzeć na to, jak jesteśmy u niej, ty się zmieniasz przy niej, w związku z tym nie będę z tobą jeździć do mamusi. Czy to nie brzmi pięknie? Pomyślcie sobie, co byście mogły robić w czasie, który poświęcacie na wizyty u teściowej, która na przykład was poniża, która źle was traktuje, albo przy której wasz partner zachowuje się jak marionetka pociągana za sznurki i wy, będąc w takiej sytuacji, jesteście spięte, zdenerwowane i macie zepsuty nastrój na kolejne godziny albo nawet kilka dni, albo nawet permanentnie macie zepsuty nastrój. Bez przerwy macie zepsuty nastrój, bo nie potraficie sobie z tym poradzić. I to jest bardzo fajne rozwiązanie, które po pierwsze odbierze wam te złe bodźce, po drugie sprawi, że wy nabierzecie dystansu, po trzecie da wam czas dla siebie. Bo dla mnie, moim zdaniem to nie jest problem, jeżeli nie dogadujesz się ze swoją teściową, żeby twój mąż, nawet jak macie dzieci, z dziećmi jeździł do niej sam. Dlaczego nie? To jest moim zdaniem fantastyczne rozwiązanie i w czasie, kiedy męża, czy partnera, czy samego, czy z dziećmi nie ma w domu, ty masz czas dla siebie, ty możesz spotkać się z przyjaciółką, możesz poczytać książkę, albo robić wszystko, na co masz tylko ochotę, a nie masz czasu przez to, że cały czas na przykład jesteście razem.
Więc warto w takie rozwiązanie pójść, bo tak naprawdę nie jest to żaden drastyczny krok, nie jest to drastyczne zerwanie relacji, nie jest to ograniczanie wolności waszego partnera, stawianie mu ultimatum typu albo matka, albo ja, bo to nigdy nie kończy się dobrze, naprawdę. Ale jest to znalezienie takiego złotego środka, który będzie plusem i dla ciebie, i dla niego, bo on wciąż będzie miał kontakt z mamą, będzie się z nią spotykał wtedy, kiedy będzie chciał, a ty będziesz miała czas dla siebie. To jest bardzo proste. I kolejna rzecz, którą chcę ci uświadomić i wam, to coś, o czym kiedyś już mówiłam w takich filmach pogadankowych, czyli szanowanie samego siebie i swojego czasu i odcinanie się od złych bodźców. Jeżeli widzisz, że relacja z teściową, bo o niej dzisiaj rozmawiamy, jest dla ciebie toksyczna, że ona jest dla ciebie wstrętną osobą, jedzie po tobie, albo nie robi tego wprost, tylko to jest wszystko takie zaowalowane i małymi szpileczkami ona próbuje cię zdołować, poniżyć, podważyć twój autorytet jako partnerki, jako matki, to czy ona jest warta twojego czasu? Czy ona jest warta ciebie? Czy ona jest warta tego, żebyś ty zrobiła ten makijaż i pojechała do niej na ten niedzielny obiad? Uważam, że nie. Uważam, że ludzie, którzy są nas warci, sprawiają, że czujemy się przy nich dobrze, sprawiają, że przy nich się rozwijamy, że przy nich po prostu jesteśmy sobą, nie blokujemy się, że przy nich się uśmiechamy. A jeżeli masz w życiu osoby, przy których taka nie jesteś, to nie tkwi w tych relacjach. I nieważne, czy to jest twoja teściowa, to będzie teraz drastyczne, ale czy to jest nawet twoja mama. Oczywiście my jako dzieci mamy obowiązki w stosunku do rodziców, ale my te obowiązki również możemy spełniać na naszych zasadach. Jeżeli ktoś nas nie szanuje, jest dla nas toksyczny i niszczy nasze życie i naszą psychikę. Jeśli masz słabą relację z teściową albo z rodzicami, to możesz dbać o nich na swoich zasadach. Dzwonić do nich często, przyjeżdżać wtedy, kiedy faktycznie ty możesz, robić im zakupy z dostawą do domu. Naprawdę jakby wywiązać się z tego obowiązku, jaki masz w związku z relacjami rodzinnymi, ale jednocześnie nie sprawisz, że sama siebie będziesz ściągać w dół. Więc warto się zastanowić nad tym, czy osoby, którym poświęcamy nasz czas, są tego warte. Ja często to powtarzam i cały czas przychodzą do mnie ludzie, którzy mówią: wow, nigdy o tym nie myślałam w taki sposób, dziękuję ci. W końcu mam siłę, żeby odejść z jakiejś chorej relacji, żeby ją zminimalizować. Bo wiecie, tak jak masz toksyczną koleżankę, to to jest bardzo proste.
Siema, kochana, wiesz, już więcej nie będę się z tobą spotykać. Dlaczego? No bo jesteś fałszywa, toksyczna, obrabiasz mi dupę, źle na mnie wpływasz, bla, bla, bla. Koniec, blokujesz, usuwasz. Z relacjami rodzinnymi to nie jest takie łatwe, bo każdy z nas, myślę, przynajmniej większość z nas ma takie poczucie obowiązku w stosunku do naszej rodziny, do różnych członków rodziny. Jak tego poczucia obowiązku nie masz, okej, to jest twoja indywidualna sprawa, ale mówię o osobach, które mają. I wtedy to nie jest takie proste, a zrywam kontakt i koniec. Oczywiście są sytuacje, w których tylko zerwanie kontaktu uzdrowi twoje życie, sprawi, że w końcu ty będziesz panem swojego życia i w końcu ty będziesz szczęśliwy, pozbędziesz się takiej kuli u nogi niekiedy, jaką właśnie są te osoby. I tyle. Także kochani, podsumowując, dbajmy o siebie, szanujmy swój czas, bądźmy asertywni, nie pozwalajmy na to, żeby ktokolwiek nas poniżał, żeby ktokolwiek był dla nas toksyczny, żeby ktokolwiek mówił nam, jak mamy żyć, bo to jest nasze życie. I teściowa, oby jak najpóźniej, ale kiedyś odejdzie. Tak samo każda inna toksyczna osoba, a ty sama ze sobą będziesz żyła do końca swoich dni. I im więcej dobra będziesz miała w swoim życiu, tym będziesz szczęśliwsza. Im bardziej odetniesz się od takich toksycznych, chorych relacji, tym lepiej dla ciebie. Tym więcej dobrej energii będziesz miała dla ludzi, na których ci zależy, którzy cię potrzebują i dla siebie samej, bo ty przede wszystkim potrzebujesz sama siebie. I to też sobie warto uświadomić. I o tym też kiedyś wam opowiem. I tyle. Mam nadzieję, że tym filmem trochę wam otworzyłam oczy, dodałam wam otuchy, że skorzystacie z moich rad. Jeżeli tak, napiszcie na dole. I tyle. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze, dużo asertywności, dużo dobrej energii. I chciałabym powiedzieć, że samych pozytywnych ludzi wokół. Oczywiście tego wam życzę, ale też w psychologii pozytywnej ludziom się wydaje, że o, jak ktoś się wkręca w tematy pozytywne i nastraja odpowiednio swój umysł, to już tylko dobre rzeczy go w życiu spotykają. No niestety tak to nie działa. Oczywiście więcej dobrych rzeczy nas spotyka, ale te złe też cały czas mają miejsce. Ale jak my wiemy, jak do nich podejść, to one nas nie załamią. To i tak będziemy szczęśliwi i sobie poradzimy i przejdziemy przez te wszystkie kłody, które nam życie rzuci pod nogę. Także słowem zakończenia, tak dodatkowo chciałam wam o tym powiedzieć. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji. Zachęcam do dyskusji. Uwielbiam z wami gadać na tematy życiowe. Wiem, że wy też lubicie słuchać, także bardzo mnie to cieszy. Trzymajcie się i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Dipping, I been sliding, I been cutting up. Yes, got my neighbors staring at me, they think something up. Ain't no.